Magia uwolnienia. Jak pozbyć się niechcianych uczuć. Teoretycznie to bardzo proste. Po pierwsze, określasz to, czego chcesz się pozbyć. Po drugie, realizujesz rytuał, w czasie którego pozbywasz się tego. Po trzecie, wprowadzasz nowe w miejsce starego. Pierwsze dwa punkty teoretycznie powinny zająć Ci 7 dni. Teoretycznie dlatego, że w przypadku Anny było to trudne i trwało kilka dni dłużej. Wiesz, tylko to tak pozornie wygląda na coś łatwego. Informacja zwrotna od Anny wygląda tak. Żebyś ty wiedział, jakie to było dla mnie wyzwanie. 3 pierwsze dni nie były trudne, ale jak dałeś zadanie do rytuału, najpierw walczyłam ze swoją niemocą, a potem musiałam nabrać siły, aby... Co ja nie robiłam, aby odwlec ten moment, aby stworzyć to, co stworzyłam. Potrzebowałam więcej czasu na odwagę, ale udało się. Po rytuale byłam bardzo szczęśliwa, iż wreszcie zakończę negatywne myślenie o nim, a zarazem byłam wyczerpana energetycznie. Podczas tych dni korzystałam z toksycznych ludzi i przepływ energii. Nawet nie wiesz, jak bałam się, czy uda mi się ten rytuał i co potem. Może też dlatego zwlekałam kilka dni. Po zakończeniu czułam się tak, jakbym miała wyprany mózg, ale pozytywnie. Przez 2 dni w ogóle nie myślałam o tych sprawach i póki co nie mam negatywnych myśli, jak on napatoczy mi się w myślach. Faktycznie są neutralne, jak mówiłeś, i mam nadzieję wielką, że tak już zostanie. Szykuję się teraz do drugiego rytuału związanego z, a potem będzie trzecia osoba i chyba na tym zakończę. Zacznę następną turę jutro albo pojutrze, bo to naprawdę jest ciężka praca z energią i to babranie się z przeszłością. I bardzo, ale to bardzo dziękuję Ci za Twój rytuał, to działa, ale trzeba tego chcieć, naprawdę ja chciałam. Po co jest ten rytuał? Magia uwolnienia jest po to, abyś mógł lub mogła pozwolić odejść negatywnym uczuciom, cechom, więzom, które powstrzymują Cię przed prawidłowym funkcjonowaniem, a które tworzą się w związkach, w relacjach z ludźmi. Nie ma znaczenia, czy jest to Twój obecny partner, partnerka, czy ktoś z przeszłości, czy masz z tą osobą kontakt, czy nie, czy ta osoba żyje, czy nie żyje, pracujesz ze swoimi uczuciami. Drugim wariantem magii uwolnienia jest pozbycie się określonego przekonania albo przekonań związanych z konkretnym tematem. Mam nadzieję, że pamiętasz, że przekonania są przyczyną zdarzeń. Uwalniając się od negatywnych więzów z drugą osobą, skutki obserwujesz zaraz po rytuale. Wiesz, jakie uczucia były wcześniej i masz porównanie natychmiast. Uwalniając się od przekonania, zastępując niechciane przekonanie, musisz poczekać na zdarzenia, które potwierdzą zmiany.
Plusem uwalniania się od więzów z daną osobą jest natychmiastowe potwierdzenie uwolnienia. Plusem zmiany przekonania jest to, że zmieniasz zdarzenia w różnych aspektach życia. Przykład. Ktoś zakończył związek z partnerem, który cały czas krytykował ją, jego, obniżał jego samoocenę. Cały czas coś było nie tak, a na koniec to ją albo jego zostawił, zostawiła. Uczucia, które pozostają po takim związku, to zapewne żal, poczucie skrzywdzenia, ogólne zdołowanie albo złość, nienawiść, gniew. Przekonania, które mogły zostać wpojone w tej relacji albo które zostały przez tą relację potwierdzone, to na przykład jestem niewiele warty albo niewiele warta, nikt mnie nie kocha, moje związki kończą się porzuceniem, rozstaniem, nie ma sensu wchodzić w głębokie relacje, bo potem dzieje się krzywda i cierpię i tak dalej, i tak dalej. Praca z powiązaniami z konkretną osobą będzie lepszym rozwiązaniem dla osoby, której negatywne uczucia i emocje są bardzo aktualne. Praca z przekonaniami będzie lepszym rozwiązaniem dla osoby aktualnie w miarę stabilnej emocjonalnie. Czego potrzebujesz do magii uwolnienia? Po pierwsze, determinacji. Musisz mieć tego dość, musisz chcieć to zakończyć, przerwać. Bardzo dobrze, jeśli czujesz złość, gniew, negatywne uczucia pomogą ci szybciej pozbyć się tego, czego już nie chcesz. Potrzebujesz również czasu, minimum godzinę dziennie, albo więcej, jeśli potrzebujesz. Potrzebujesz systematyczności, potrzebujesz dokładności w działaniu.